Nie wiem, jak to jest, że ja się zawsze spieszę, także nie mam nawet możliwości, żeby nagrać dłuższy film, ale po powrocie, zresztą niedługo i tak wyjeżdżam znowu, bo jedziemy na pogrzeb mojej chrzestnej i później jadę w Tatry, więc też te kilka dni jest, tylko pokażę króciutko, co jest. Mianowicie cały czas jeszcze kwitnie ten wspaniały nowy powojnik, nowy dla mnie, pierwszy raz w tym roku zasadzony Rhapsody. Długo już kwitnie, Stefan Franczak praktycznie prawie przekwit, natomiast może później do niego pójdę, natomiast Rhapsody cały czas wygląda świetnie. Zakwitł też ten drugi minuet. Ten minuet, on się tutaj wspiął po, po tej bungewilli i no, może jest marniejszy, był jeden kwiatuszek i zresztą opadł, czyli na pewno ten Rhapsody wygląda dużo, dużo lepiej. No i też chcę powiedzieć, że drugi raz zakwitła bungewilla, która wcześniej straciła kwiaty po zakupieniu. Także z tych roślin śródziemnomorskich tutaj jestem zadowolona. Obok też bardzo fajnie mi kwitnie wilczomlecz białobrzegi. To jest taka moja miłość, którą zobaczyłam w tamtym roku u kogoś w ogrodzie. Ja go zasiałam po prostu. Do gleby nie bałam się jeszcze wsadzić, ale może na przyszły rok zasadzę, tylko muszę znaleźć jakieś fajne miejsce. On się fajnie prezentuje i znosi dobrze suszę. Także te, tych wilczomleczy jest milion odmian, ale ten jest naprawdę piękny. Coś w nim jest. Natomiast z tych roślin jeszcze z, z typu sukulent, czyli Dorotka, przypołudnik lub mezo, bo, bo są zawsze poplątane w, nawet sadzonki u sprzedawców. Myślę, że to jest przypołudnik Dorotka. W tym roku skarżyłam się, że nie ma kwiatów. Mam rzeczywiście coś jest z tymi kwiatami. Pewnie sadziłam do albo złej donicy, albo w kamiennej rosły lepiej. W tym roku była plastikowa i też może za dobra gleba jest. Marnie z tymi kwiatami. I druga jest w, mniejsz, w niskiej sadzonka. Natomiast generalnie no, liście ładnie, ale nie ma kwiatów. Coś dziwne, susze przetrwały też z przodu domu. Te, właśnie nie, nie zawsze mi się myli, bo jedne były surfinie, drugie petunie. To są chyba surfinie, to z kolorów jasno-żółtych, tych moich ulubionych. O dziwo, o dziwo przetrwały. To cud, ale jednak one lubią słońce i też ta susza jakoś sobie poradziły. Przekwitnięte te małe, niskie azjatyckie lilie, natomiast jest tu wsadzona jeszcze Sorbonne, to jest chyba orientalna. Mam ją też gdzieś tam z tyłu. Wącham właśnie, dlatego tak nie widać i ona mi tu pięknie zakwitła w tym niebieskim wiadereczku. Także azjatyckie przekwitły i kwitnie w tej chwili właśnie ta Sorbonne, śliczna, różowa, mocny zapach taki typowy dla lilii i ona się tu sprawdziła. Natomiast z południowej wystawy na pewno nie sprawdziły się No, nasturcję, który uschły, także nie polecam na południe i na takie susze. Wilec natomiast one potem rozkwitają się, znaczy rosną jak szalone, ja mówię, że są jak monstery, takie potwory. No liście jakoś tam się przebarwiły, nie wiem, coś tu, tu nie jest mu do końca dobrze. Rośnie co prawda, ale na razie nie kwitnie, bardziej kwitnie z tyłu, tam od północnej strony. Oczywiście zupełnie wysuszył się koperek i, i, i szczawik, mówiłam już wcześniej. Ciągle mówię sobie, że coś tu wsadzę, ale nie mam czasu. Miałam wczoraj kupić lawendę, ale no może już jak wrócę z tych Tatr. No i niestety nie udało się doświadczenie z kanną, z paciorecznikiem. Myślę, że jedna padła, ta, ta przetrwała, ale utknęła. I inni ludzie już mają kwiaty kanny, piękne, cudowne. Pewnie hodowane od dawna, natomiast moja tutaj sobie nie poradziła. Pewnie ją za późno wsadziłam, może jakieś inne błędy. Musiałabym to przemyśleć, z tym, że ja wychodzę z założenia, że jeśli coś u mnie przetrwa i się sprawdzi, to to zostanie. I no ja nie mam po prostu za dużo czasu, żeby też w, te jakby tajniki odkrywać. Może tam coś potem poczytam, może w zimie się nad tym pochylę na następny sezon. Natomiast też od południa w jakiejś tam formie przetrwała begonia ta kupna ze sklepu, ale kwiaty są, jakkolwiek dużo też takich popalonych, przekwitłych. Nie wiem, nie wiem do końca, czy to jest takie, jakieś takie super piękne. No, no trochę może, no musiałabym prawdopodobnie codziennie ją czyścić i od, odgławiać. W tamtym roku jakoś nie przypominam sobie, żebym miała taki problem, więc nie wiem, może to jednak wpływ tej suszy. E, także tutaj przetrwała jeszcze Calibrachoa z tych Super Bells. Jak przyjechałam, ona kwitła, teraz został jeden kwiatuszek, ale myślę, że nie najgorzej sobie poradziła i przekwitła jeszcze lawenda, którą chyba już będę obcinać po powrocie. No i z przodu domu to tyle, bo tutaj więcej nie tak, tu jeszcze patrzę, czy coś ciekawego. Powojniki jakoś mi w tym roku tutaj padły. Tu agrest przetrwał, ale miał dwa owocki tylko. No i kocanka przekwitła, czyli kocanka włoska, czyli to tak zwane u nas przez niektórych curry lub Maggi, bo ma taki zapach. Bardzo go lubię. No i petunie, pewnie te wanila czy i banana. Jedne niestety padły, to w czystym słońcu, druga w formie szczątkowej przetrwała koło tej kocanki. Nawet kocanka trochę przysuszona. To już to było największe słońce. I tu mam w rogu jeszcze wilca, który może zakwitnie. Także z przodu domu tyle. Jeszcze tylko podejdę, że tutaj mam pokazać, że jest tu krzak milinu, który wciąż nie kwitnie, co jest dziwne, bo od półno-, południowej strony raczej powinien szybciej kwitnąć, a kwitnie ten z południowej. Może jeszcze później, czy, po, czy, czy w weekend podejdę do powojnika Stefana. Na razie wszystko, bo muszę lecieć. Pozdrawiam wszystkich.